Dobra, witam na odcineczku Brawl Stars. Dzisiaj gramy jako... Oto moje konto. A proszę nie patrzeć na mój nick. Dobra, Rico. Bierzemy Rico. I jeszcze jest taki skin. I to szybko muszę cię odebrać. A to mój klub. Mordki Uśmieszka. Zaczynamy. Odcinek gry. Taka gra, ale dobra. Teraz gramy normalnym rykoszetem. Zasubskrybuj na dodatek mój kanał, bo to jest odcinek, nie wiem jaki dzisiaj dzień, ale tak przed Sylwestrem. Rok jest 2019, bo <clears throat> niedługo już będzie nowy rok. Sami wiecie. No to tak w ogóle chciałem wam powiedzieć, że fajnie w to się gra. I widzicie, jak się nazywam. Alexinemo BB-8 i taki uśmieszek. Możecie tak robię rozpoznać i mam tą minkę, mam tą twarz tego Ricocheta Rico na tym, na ikonie. Mam taką ikonę Rico. Jakby co, to mój klub się nazywa Mordki Uśmieszka. Znowu powiem Mordki Uśmieszka. O nie, robot.